Cześć, witam na kanale Kolekcja Muzyczna. Po ostatnich moich płytowych wojażach czas znowu na targ staroci. Tym razem wypadło znowu na Kraków. Jest niedzielny poranek, więc idę zobaczyć pod halę targową, co uda się znaleźć. Na wstępie jeszcze chciałbym prosić o subskrypcję. Pozwólcie, żeby kanał się rozwijał. Jeżeli Wam się podoba to, co robię, a oglądasz kanał, a jeszcze nie subskrybujesz, naciśnij subskrypcję, dzwoneczek, daj lajka, komentuj. To mnie zmobilizuje do dalszej pracy na kanale. No cóż, yy, zobaczmy, co, co dziś uda się złowić. Aczkolwiek przyznam, że już jest coraz trudniej. Ale nic. Trzeba próbować, próbować, próbować. Czołóweczka i zapraszam na targ staroci w Krakowie. Chodźcie ze mną. To zapraszam, chodźcie ze mną.
Sobie nagrywam, mogę? A tylko płytki.
Aha. Jedno gorsze radio, tak?
Cześć, no i witam ponownie, już po targu staroci w Krakowie. Jeżeli oglądacie film, zachęcam do, do subskrypcji. Wasza aktywność na kanale daje mi motywacji do, dalsz- do dalszego działania i pracy, a, a plany są mocne, więc zapraszam Was do subskrypcji, lajkujcie, komentujcie filmy. <clears throat> No to teraz co, co na targu staroci w Krakowie. Słuchajcie, pogoda dopisała, była świetna, dużo sprzedawców było, zresztą w Krakowie przeważnie, chociaż w deszczowy dzień widzieliście kilka filmików wcześniej, trochę pusto było. Ale dzisiaj nie, dzisiaj było pełno sprzedających, sporo było płyt. Słuchajcie, no tak jak mówiłem już na wstępie do tego filmu, coraz trudniej jest mi znajdować ciekawe pozycje do mojej kolekcji. No, tych płyt już coraz bardziej przybywa. Te popularne płyty już po prostu mam w kolekcji, a nie będę przecież dublował, więc coraz trudniej jest coś ciekawego znaleźć. Natomiast jadę z nadzieją, że co, coś jednak się uda pozyskać do kolekcji. No, nie mam jeszcze wszystkiego, wiadomo. Tak jak zresztą dzisiaj zobaczycie, kupiłem popularne płyty, których po prostu jeszcze nie miałem w kolekcji, bo po prostu odkładałem ich zakup, bo były inne, bardziej priorytetowe zakupy, wydatki, jeżeli chodzi o płyty. No dobra, to na początku płyta, z której najbardziej się cieszę, <clears throat> której szukałem. Po prostu szukałem. Rzadko ta płyta się zdarza w ofercie na takich targach staroci. W internecie bywa, natomiast ja w internecie na, na popularnych portalach sprzedażowych nie kupuję za dużo, bo to po prostu różnie bywa ze stanami. Ktoś pisze, że stan bardzo dobry, natomiast płyta przychodzi w takim stanie, że nie da się jej słuchać. Można reklamować, można tam walczyć o zwrot i tak dalej, ale po prostu nie chcę się w to bawić. Co prawda zdarza mi się kupić na takich portalach typu Vinted czy O L X płyty, natomiast są to płyty, które są to poszukiwane płyty, które na rynku są droższe, a tam uda się złapać jakąś okazję za pięćdziesiąt albo nawet osiemdziesiąt procent ceny rynkowej tej płyty, więc wtedy po prostu ryzykuję. Ryzykuję. Może kiedyś nakręcę nawet taki film, opowiem Wam, co mi się udało kupić i jakie przypadki mnie spotkały. Bo i tak się zdarza, że są niemiłe niespodzianki, chociaż to rzadko. To rzadko, raczej jestem pozytywnie zaskoczony kondycją tych płyt, które zdarza mi się kupić, aczkolwiek nie za często, tak jak mówię, na portalu, na, na tych portalach sprzedażowych. Ok, no to ta płyta, której szukałem, jest to płyta Krzysztofa Cugowskiego, Wokół cisza trwa. Płyta nagrana z udziałem Piotra Figla. No cóż tu dużo mówić o tej płycie. Tak jak mówię, szukałem tej płyty. Solowa płyta Krzysztofa Cugowskiego, czyli wokalisty Budki Suflera. Płytę mi się udało kupić od, od miłego sprzedawcy, który się też okazał widzem tego kanału, za trzydzieści złotych, więc myślę, że to jest bardzo dobry zakup. I w ten sposób solowe płyty Krzysztofa Cugowskiego dyskografię uważam za zamkniętą w mojej kolekcji. Zresztą tak jak, tak jak dyskografię Budki Suflera, którą też mam skompletowaną w całości. Dobra. U tego samego sprzedawcy, tutaj już przeskoczę, bo to... Okay. U tego samego sprzedawcy też miał, yy, słuchajcie, jedno pudło z promocją. Po prostu chciał się pewnych płyt pozbyć, troszkę gorsze stany, ale promocja była niesamowita. Złotówka za płytę, no to no już taniej się nie da, no bo nie wiem, czy ktoś sprzedaje płytę po pięćdziesiąt groszy. Ta, także y, co mi się udało wygrzebać? Ano udało mi się wygrzebać y, debiut Niebiesko-Czarnych. Płyta jak najbardziej pierwsze wydanie z epoki. <clears throat> Okładka, no tutaj troszkę jest mm, przygnieciona. Płyta, słuchajcie, oczywiście bez folii, może do umycia, jest porysowana, ale ja nie kupiłem y, tej płyty dla płyty, że tak powiem. Ja to y, zakup jest dla okładki. Ja tą płytę mam, natomiast okładka jest tutaj po rantach poklejona y, plastrami, więc y, zakup typowy dla okładki, ale ta płyta być może po umyciu, słuchajcie, może coś z tej płyty będzie. Czerwony Pronit, więc pierwsze wydanie Niebiesko-Czarnych.
Oglądam teraz tą płytę. No są to takie kopertówki, słuchajcie. Nie są to głębokie rysy. Ciekawe. Na pewno nie powinno przeskakiwać. Może jakieś delikatne smażenie będzie. Ale jestem ciekaw tej płyty. Jeszcze raz przypomnę, zakup za złotówkę. Bardziej dla okładki niż dla samej płyty. Myślę, że wspaniała okazja. No i co jeszcze wybrałem za złotówkę? Piosenki Warszawskiej ulicy śpiewa Stanisław Grzesiuk. Pierwsze wydanie, mono zero, numer katalogowy zero trzysta czterdzieści. Ja już tam mam jakieś płyty pana Stanisława Grzesiuka i, i tą płytę chętnie dołączę do kolekcji, również bez, bez folii. Nie jest, nie, nie jest to zły stan płyty. Jakieś ryski są tutaj widoczne. Myślę, że po umyciu może całkiem przyjemnie grać. Zobaczę. Za złotówkę to wiecie, to, to nie jest jakiś tam <laughs> w ogóle jakiś kosmiczny wydatek. Wręcz, wręcz przeciwnie, kosmiczna cena. W sensie poziomu niskości tej ceny, więc nie zastanawiałem się. Grzesiuk ląduje do kolekcji. No i z tych popularnych, co mówiłem, a od czasu do czasu też tam kupowałem płyty Jerze, Jerzego Połomskiego i tak powoli gromadzę tą dyskografię pana Jerzego Połomskiego, natomiast zawsze to są płyty popularne, które, które wszędzie można znaleźć w całkiem niezłych stanach, więc jeżeli miałem do wyboru jakąś inną ciekawą płytę, no to wybierałem tamtą, a tego Połomskiego sobie odpuszczałem. Ale teraz, skoro się trafiło, dwie płyty Jerzego Połomskiego, słuchajcie, bo z dziewczynami, yy, po prostu, bo z dziewczynami, yy, no to chyba jeden z większych, większych przebojów pana Jerzego Połomskiego. No i jak ten czas leci, również bardzo przyjemna płyta. O, o, obie płyty wyszły nakładem y, polskiego, polskich nagrań Muza. Za te płyty zapłaciłem po dwadzieścia złotych. Tak, ja wiem, y, żadna okazja. Ale po prostu no, kiedyś trzeba to, te, te płyty kupić, żeby, żeby skompletować dyskografię Połomskiego. Więc akurat teraz padło na te płyty i bardzo chętnie je dołączam do kolekcji.
No i to tyle, co udało mi się zakupić na targu staroci w Krakowie. Uważam ten wyjazd za bardzo udany. Wszystkie osoby, które mnie rozpoznają, bo tak też jest, że, że pytają się, jak było w Budapeszcie. Jeżeli nie widzieliście jeszcze filmów z Budapesztu, zapraszam. Tam dwa czy trzy filmy wcześniej w odcinkach są moje wojaże do Budapesztu i tam odwiedzam płyt, sklepy płytowe, jak również odcinek z, z podsumowania moich płytowych zakupów w Budapeszcie. Właśnie ludzie pytają się, jak było w Budapeszcie, co przywiozłem i, i, i to jest bardzo miłe. Wszystkich pozdrawiam, z którymi dzisiaj miałem okazję porozmawiać i bardzo dziękuję za oglądanie tego kanału. Jeszcze raz zachęcam do subskrypcji, komentuj, pisz komentarze, ja na wszystkie bardzo chętnie odpowiem. A tymczasem gorąco Was pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.